Jak można do tego podejść, aby odpowiednio wykorzystać i przenieść uczucie na wyższy poziom?
You take that and use that and bring it to a higher level and understand the place of love in the spiritual life.
Jakie miejsce nadać miłości w życiu duchowym, by przenieść ją na poziomy, które z pozoru wydają się niemożliwe, by osiągnąć piękną, potężną i błogą miłość, która nie opiera się na potrzebie posiadania ani wymaganiach wobec drugiej osoby.
Take it to levels which you maybe not realize might be possible, to get sort of a beautiful, powerful and blissful type of love, which has got no wanting, no ownership, no person involved.
Ale zacznijmy od samego początku.
But let's start at the very beginning, because one of the reasons why people think that Buddhism is against love is because at the very, very beginning, you have love tied with lust when you're very young.
Jednym z powodów, dla których ludzie myślą, że buddyzm ma problem z miłością, jest fakt, że w początkowej fazie miłość związana jest z pożądaniem.
And sometimes it's very easy to confuse the love with the lust.
Gdy jesteście bardzo młodzi, czasami bardzo łatwo jest pomylić miłość z pożądaniem.
And it's not as if the Buddhist monks, like a Puritan, who say lust is no good, and you must all be celibate, like, we guys up on this platform up here.
Nie jest prawdą, że buddyjscy mnisi są purytanami i twierdzą, że pożądanie jest złe, że wszyscy musicie żyć w celibacie, jak my tutaj, siedzący na tym podwyższeniu.
Now, monks are not Puritans.
Mnisi nie są purytanami.
Buddhism is not Puritanical.
Buddyzm nie jest purytański i celebruje wiele różnych aspektów życia.
It is the celebratory of all the different aspects of life. I remember reading a definition of Puritanism
Pamiętam, jak czytałem definicję purytanizmu tuż przed wyjazdem za granicę.
just before I went overseas, and that is the definition of Puritanism is that the fear that somewhere someone is happy.
Brzmi ona tak. Purytanizm to strach, że ktoś gdzieś jest szczęśliwy.
<laughs> You know, some religions are like that.
Niektóre religie są właśnie takie.
As if you're happy, you must be making a sin or something.
Jakby szczęście było grzechem.
You must be doing something wrong.
Budują przekonanie, że robisz coś złego, jeżeli żyjesz szczęśliwie.
And certainly I think you've seen this, the way that the Buddhist monks and nuns are taught here.
Mam nadzieję, że widzicie to w sposób, w jaki buddyjscy mnisi i mniszki tutaj nauczają, że jest zupełnie inaczej.
There's nothing like that at all. We're fun-loving monks and fun-loving nuns. But when the Buddha was talking about that first type of lust, he said, well, look, there's pleasure there, there's also danger there.
Jesteśmy mnichami i mniszkami kochającymi zabawę. Kiedy Budda mówił o tym pierwszym rodzaju pożądania, powiedział: spójrzcie, jest w tym przyjemność, ale jest też niebezpieczeństwo.
And there's also, he called like the escape. There's three different things that you can look at with each of these different aspects of your life.
Jest też wyjście z tego, które nazywał ucieczką.
There's pleasure in the lust, but also the danger.
Są zatem trzy perspektywy, które możesz analizować w różnych aspektach swojego życia.
And also knowing that there's that escape, how to avoid those dangers.
Tak, jest przyjemność w zmysłowym pożądaniu, ale jest tam także niebezpieczeństwo.
And of course, you all know sort of pleasures of lust, but the dangers also. That's where you have sex or have a relationship outside of your commitment.
Jest też ucieczka. Mamy pojęcie o tym, jak uniknąć tych niebezpieczeństw. Wszyscy wiecie, na czym polega przyjemność płynąca z pożądania i jakie niesie ze sobą niebezpieczeństwa.
So, you have a partner in life, or maybe a temporary partner, but if you start playing around outside of that committed relationship, that causes a huge amount of pain and trouble to people.
Na przykład, gdy jesteście w związku i uprawiacie seks z kimś innym, albo spotykacie się równolegle z inną osobą. Kiedy jesteście z kimś na stałe albo od jakiegoś czasu i zaczynacie szukać czegoś nowego poza tym związkiem, to powodujecie ogromną ilość bólu i cierpienia.
And even though that should be quite obvious, still sometimes this lust becomes so powerful that we forget the fact that it's going to hurt us.
Pomimo że wydaje się to dość oczywiste, czasami zapominamy, że pożądanie bywa tak intensywne, że nie pamiętamy o tym, że może nas zranić.
At the moment it's great fun, but later on it's going to cause all sorts of problems for our family, for our kids, and for everybody else who's involved in that relationship.
W danej chwili to świetna zabawa, ale w dłuższej perspektywie pojawią się różnorakie problemy wpływające na naszą rodzinę, nasze dzieci i wszystkie inne zaangażowane w ten związek osoby.
Now, that's all very well to know the danger, but unless you know how to escape from that danger, in other words, the strategies, you don't want to put yourself in that position.
Kiedy już wiemy o niebezpieczeństwie, warto również zastanowić się, jak się od niego uwolnić.
Also, if you do find some